Gospodarka odpadami komunalnymi na terenie gminy Łękawica w świetle nowelizacji ustawy o utrzymaniu czystości i porządku w gminach, czyli jak radzić sobie ze śmieciami.
Od 1 lipca mamy realizować nową ustawę o utrzymaniu porządku i czystości w gminach, zwaną popularnie śmieciową albo też rewolucyjną. Pozwolę sobie zauważyć, że u nas rewolucja odpadowa dokonała się dużo wcześniej, bo gdzieś 10-12 lat temu, kiedy zaczęliśmy zbierać odpady w ramach ryczałtu i osiągnęliśmy najlepsze wyniki na Żywiecczyźnie. To dla nas powód do dumy. W tej chwili musimy realizować zapisy ustawowe, które są bardzo niespójne i na pewno dopiero orzecznictwo i praktyka wykaże, które z nich do końca odpowiadają obecnemu zapotrzebowaniu. Gmina jest dobrze przygotowana na realizację nowej ustawy i system, który został wprowadzony kiedyś, ulegnie tylko niewielkiej modyfikacji. Do tego dochodzą takie elementy administracyjne jak złożenie deklaracji, cała logistyka, kontrola, urządzenie PSZOK-u, ale to są wszystko rzeczy w zasięgu naszej ręki, więc myślę, że sobie z tym po prostu poradzimy.
Już w 1997 roku w gminie wprowadzono selektywną zbiórkę odpadów komunalnych, która systematycznie jest rozwijana. Została powołana gminna jednostka organizacyjna pod nazwą Zakład Usług Komunalnych. Zakład ten odbiera odpady i wywozi do zorganizowanej przez gminy Żywiecczyzny spółki Beskid w Żywcu. Gospodarstwa domowe zostały wyposażone w worki i kubły. Wprowadzony został system ryczałtowych opłat za usuwanie i unieszkodliwianie stałych odpadów komunalnych od osoby. 99% mieszkańców segreguje odpady u źródła i w ramach podpisanych umów je oddaje.
Od kilkunastu lat zajmujemy się gospodarką odpadami na terenie naszej gminy. Zbieramy odpady segregowane, jak również odpady balastowe. Programem objęci są praktycznie wszyscy mieszkańcy z terenu gminy.
Gmina organizuje zbiórki baterii, prowadzi działania proekologiczne poprzez dokonywanie nowych nasadzeń drzew i tworzenie nowych form zieleni o funkcjach estetycznych przy komunalnych obiektach, placach i boiskach. Wiele gospodarstw indywidualnych wymieniło we własnym zakresie tradycyjne piece węglowe na piece ekologiczne oraz wdrożyło nowe rozwiązania związane z obniżeniem energochłonności obiektów poprzez docieplenie ścian i wymianę stolarki okiennej. Za dotychczasowe osiągnięcia ekologiczne samorządu gmina Łękawica otrzymała prestiżowe wyróżnienia, nagrody i certyfikaty.
Rok 2004. Akt nominacji do kategorii Gmina Przyjazna Środowisku. Rok 2005. Nagroda Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej za wyniki w gospodarce odpadami. Laureat Narodowego Konkursu Ekologicznego Gmina Przyjazna Środowisku. Pierwsze miejsce w selektywnej zbiórce opakowań ze szkła. Rok 2006. Laureat Narodowego Konkursu Ekologicznego Gmina Przyjazna Środowisku. Rok 2007. Laureat Narodowego Konkursu Ekologicznego Gmina Przyjazna Środowisku. Rok 2008. Tytuł Mecenas Polskiej Ekologii. Najlepsze wyniki w zbiórce surowców wtórnych na terenie spółki Beskid. Rok 2009. Europejska Nagroda Ekologiczna dla pierwszej w RP gminy wiejskiej. Zakład Usług Komunalnych w Łękawicy dysponuje nowoczesnym, wykorzystywanym na co dzień sprzętem.
Dysponujemy taborem niezbędnym do zbiórki odpadów komunalnych, spełniającym ustawowe warunki.
Zmiany w przepisach prawnych spowodują prawdziwą rewolucję w utrzymaniu czystości i porządku w gminach. Nie będzie już umów na odbiór odpadów, zastąpią je deklaracje. Działanie nowego systemu zostało opisane w regulaminie utrzymania czystości i porządku na terenie gminy Łękawica. Stary system będzie działał do 30 czerwca. Od 1 lipca gmina będzie odbierać odpady od właścicieli nieruchomości zamieszkałych i niezamieszkałych, a na właścicielu nieruchomości spoczywa obowiązek wnoszenia opłat za odbieranie i zagospodarowanie odpadów do gminy według złożonej deklaracji. Trzeba zadeklarować, czy nieruchomość jest zamieszkała, czy niezamieszkała.
Nieruchomości niezamieszkałe to budynki letniskowe, obiekty użyteczności publicznej, szkoły, podmioty gospodarcze i tym podobne rzeczy. No, do obiektów niezamieszkałych, do nieruchomości niezamieszkałych musimy zaliczyć też cmentarz parafialny, z którego w normalny sposób muszą być usuwane odpady zgodnie z wymogami ustawy.
Kolejna decyzja będzie dotyczyła segregacji. Możemy zadeklarować, czy śmieci będą segregowane, czy niesegregowane. Za odbiór śmieci będziemy płacić ryczałtowo. Miesięczny ryczałt od osoby w przypadku śmieci segregowanych wyniesie 6 zł. Uwaga! Za odpady niesegregowane zapłacimy więcej, 14 zł od osoby. Jeśli zadeklarujemy, że nieruchomość jest niezamieszkała, zapłacimy stawkę za pojemnik.
Nasze dotychczasowe działania sprawiły, że właściwie każdą nieruchomość możemy wyposażyć w przewidywaną w regulaminie utrzymania czystości ilość pojemników. To jest pewien krok naprzód, który ułatwi zadanie tak odbierającemu odpady, jak również temu, który je będzie selektywnie zbierał w tych pojemnikach.
Częstotliwość odbioru wynika z regulaminu utrzymania czystości i porządku na terenie gminy Łękawica. Odpady segregowane obejmujące balast, popiół, szkło, opakowania i odpady ulegające biodegradacji będą odbierane raz w miesiącu w każdej ilości. Odpady wielkogabarytowe, opony oraz zużyty sprzęt elektryczny i elektroniczny będzie odbierany 2 razy do roku. Do dyspozycji mieszkańców będzie też tzw. PSZOK. Jak segregować? Worek lub pojemnik w kolorze czarnym, odpady niewysegregowane, tzw. balast. Pojemnik metalowy lub inny pojemnik oznakowany napisem popiół, popiół i żużel. Pojemnik w kolorze zielonym lub worek oznakowany napisem szkło, szkło bezbarwne i kolorowe. Pojemnik w kolorze żółtym lub worek oznakowany napisem opakowania, papier i tektura, tworzywo sztuczne, metal i opakowania wielomateriałowe. Przy braku możliwości zagospodarowania we własnym zakresie odpadów biodegradowalnych, to jest odpadów kuchennych oraz odpadów zielonych, dodatkowo należy wyposażyć nieruchomość w pojemnik w kolorze brązowym lub worek oznakowany napisem bio do gromadzenia odpadów. Kontrola. Sposób zbierania odpadów będzie podlegał bieżącej kontroli. W przypadku niewywiązania się z obowiązku segregacji odpadów komunalnych właściwy organ w drodze decyzji naliczy opłatę za oddawanie odpadów zmieszanych. Pozostałe odpady będzie można dostarczyć do PSZOK-u, czyli punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych.
PSZOK, czyli punkt selektywnej zbiórki odpadów komunalnych, to takie miejsce, gdzie mieszkaniec poza ustaloną systemową zbiórką w ramach ryczałtu będzie mógł przywieźć odpady, które wyprodukuje w swoim gospodarstwie. Czyli na przykład zużyte meble, gruz budowlany, chemikalia, bio i tym podobne. Taki punkt ma być zlokalizowany blisko mieszkańca, ma być dostępny. Gmina ma obowiązek poinformowania o jego miejscu, godzinach otwarcia i chcemy, aby mieszkaniec nie wyrzucił nigdzie indziej odpadów, tylko zawiózł go tam.
Na terenie naszej bazy obok oczyszczalni powstanie punkt selektywnej zbiórki odpadów komunalnych. W to miejsce mieszkańcy będą mogli dostarczyć odpady, które nie oddadzą w terminie w harmonogramie.
Trzecim elementem systemu jest żywiecka spółka Beskid, gdzie trafią odpady zebrane w Łękawicy.
Zebrane od mieszkańców odpady komunalne trafiają do naszego zakładu. Tutaj trafiają surowce wtórne, odpady balastowe, odpady organiczne oraz odpady problemowe. Dokonujemy tutaj sortowania surowców wtórnych, sortowania odpadów zmieszanych, kompostowania odpadów organicznych. Przygotowujemy także odpady problemowe, wielkie gabaryty, do dalszego przerobu, do dalszej wysyłki. Efekt jest taki naszej działalności, naszej i mieszkańców, że ponad 40% odpadów jest poddawane recyklingowi, około 20% trafia jako paliwo zastępcze do cementowni, a pozostałość jest składowana na składowisku.
Segregacja odpadów to nie tylko dodatkowe pieniądze pozostające w naszej kieszeni. Segregując, chronimy przyrodę dla nas i dla naszych dzieci.
Jako gmina musimy osiągać poziomy recyklingu przewidziane tą ustawą, aby nie płacić kar. System kar dla niechlujnych, niegospodarnych prędzej czy później w tym kraju zafunkcjonuje, a ja jestem jak najdalej od tego, żeby jakiekolwiek kary w imieniu gminy płacić.
Segregujesz, gminę ratujesz. Śmieci to nie żarty, drodzy przyjaciele. Popatrzcie dookoła. Jest tu ich zbyt wiele. Nic cię nie martwi, nie jesteś zły? Więc dobrą radę dla wszystkich mamy. Jeśli planetę Ziemię kochamy, starajmy się czystość wprowadzać w życie. Piękniejszym będzie świat nasz o świcie. Czyste i bezpieczne środowisko to Twój wybór.